Hejcia, to ja, Oliwia, znaczy Karla. O, idzie ten dobytek tutaj obok mnie, <laughs> dobytek. E, to jest moja kuzynka obok. Um, um, o, tutaj, tam taka, no i
Kuzynka Zuza. I jesteśmy na naszej wyspie, y, tej takiej,
no, uważaj, bo za, ten, za chwilę znowu coś zrobisz, to ten.
y, tej takiej jakby nad ziemią. I zbudowaliśmy nowy dom. Nasz taki będzie wspólny. To jest mój stary dom, który
I będziemy tam, y, będziemy tam, no,
przenosić wszystko. Aha.
wycieramy budki.
Jezu, pełno tu jest.
Budki.
Jezus Maria. <gasps> Nie wierzę.
Wiedźma! Ona pije ten, żeby...
Dobra. Trzeba tu rozświetlić.
O, dobra. A, a, a. A, myślę, że mogę. Dobra, to tak. E, ja wam pokażę wszystko, teraz ja wszystko pokazuję, bo wcześniejszy odcinek, gdzie ja wszystko pokazuję, teraz, teraz ja wszystko pokazuję.
O.
Tak jak widzicie, tu jest mój domek, e, tam jest nowy. I tak. E, tu jest basen, w którym były delfinki, ale już ich nie ma, nie wiem czemu. E, tutaj jest taka mini, mini farma, a tutaj są takie jakby niepotrzebne rzeczy. Chociaż tu nawet jest żelazo, ale... Mm. E, tu... Mm. I tutaj jest y, moja hodowla, y, hodowla tutaj tych marchewek i tych, bo my bardzo oszczędzamy na tym, o na tym, na zboże i na marchewkach, dlatego że chcemy rozmnażać y, y, krówki i świnki, żeby później je jeść, tak jak wiecie. O, właśnie wschodzi i dzień już się robi. Y, I to jest właśnie ta farma. Y, jak widzicie, tam z tyłu jest grób mojej świnki, która to <laughs> Halinki, no tutaj, o, to nie, nie, nie wnikajcie.
Halinki. Halinki.
To moja była świnka, Halinka, <laughs> Halinka. Ona była bardzo fajna, bo słuchała się, bo znaczy, no, nie wychodziła po prostu z domku już. E, Tutaj jest mój, o, Grześ urósł. E, To jest mój, to jest mój kurczak, on był wcześniej malutki, ale on to jest Grzesio, przedstawiam wam Grzesia. No jest taki mój kantorek, no.
I ogólnie yy,
Czekaj, chcę jeszcze przeczytam. Czekaj. No i teraz dalej. Tutaj są przejścia, a tu jest bliżej. Tutaj są drzewka, Tak dla ozdoby one bardziej są, jeśli, znaczy nie, trochę je zbieramy, ale czasami. To były osy, za nich specjalnie tu zrobiłam, ale ich pewnie już nie ma, znaczy już nie ma nawet. Ule są, coś tam Zuzia robi, nie wiem co.
Może byś miała bliżej do naszego nowego domku.
Aha.
Jak będziesz chciała pójść na przykład do siebie tam.
Mm, tu kolejne jest, to jest nasza hodowla. To są świnki, e, tu są właśnie y, kurczaczki, dwa konie, to jest ten szary, to jest mój, a ten czarny Zuzi. E, e, tutaj są owce i tam, i tam krówki, i tutaj sianko, no, więc kolejne. Ja trochę nawet, widzicie, trochę nawet już. Tu jest tak, tak pierwszy nasz główny plac, który zrobiliśmy. Tu jest ta fontanna. Drugie to jest nieskończone, nieskończone wydobywanie bruku, że tutaj się kopie i, no i masz. U góry też tak to samo jest, mogę wam nawet pokazać. Tu jest, o, tu jest lawa. Mm, tutaj też jest takie malutkie. Zuzia, bo ja to wstawię, nie?
Wziąłem kuźwa mać.
No, dobra.
To nie jest taki złe.
Ym, tutaj są, o, to trzeba nawet za chwilę zebrać. To jest nasza ta, tam jest nawet ten. Ja tu od z wioski, bo na dole nas jest wioska i z, z wioski to wzięłam tu. I, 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 i to.
Nie wierzę.
Co znowu? Padło ci?
No.
X D.
Mam tu? Nie.
Ym, no i kolejnym jest Zuzi domek. Znaczy były Zuzi domek. Tak widzicie, mam dwa kotki, bo wcześniej mnożyliśmy je i wszedł ten. I a ten biały z moim, z panem Stanisławem, no mogę wam nawet za chwilę pokazać. I wyszedł ten, no. Więc tu są, tu są e, jej skrzynki takie dodatkowe, bo jej się, o właśnie, jej się nie mieści, e, duże rzeczy, bo ona dużo wypraw robi, a, a ja po prostu siedzę w wiosce i to budowuję.
A tu jest ten pan Stanisław.
E, wcześniej też była, wow, no, z wody zrobione, bo co inaczej można, chociaż można dać drabinki, ale to bez sensu.
A to jest w ogóle zejście na dół. No.
Ym, I to tyle, to jest nasza wielka,
No i dzisiaj w tym odcinku będziemy się przeprowadzać do tego domu.
no do tego. E, może to będzie, będzie mo-, aha, może to będzie trochę nudne, może to będzie trochę nudne, ale
E, Creeper jest. Spróbuję w niego strzelić. Nie ruszaj się, no. Nie wierzę.
niż to dwie godziny naraz robić.
O.
Super, ale go zabiłaś. Dobra, to tak. Zuzia, idź tam y, swoje rzeczy, ja swoje. Zostałem ten domek, ale bez niczego. Będę tutaj przychodzić, a, ale już tak trochę rzadziej, bo muszę się przyzwyczaić, że moje rzeczy wszystkie są tu w tym domku, bo od początku mieliśmy, mieliśmy oddzielny domek, ale postanowiliśmy, nawet to chyba był mój pomysł nawet.
Na, na dom taki nasz wspólny.
No tak, to był mój pomysł. Um,
Siemano. To wygląda jak taki komin trochę. Aha. O.
no i to był mój pomysł i no i tutaj są moje wszystkie rzeczy.
Na T N T będzie. T N T.
To po prostu będzie bez niczego domek, po prostu, gdzie jest pan Stanisław, o tu siedzi.
No dobra, to na razie wam nie będziemy pokazywać jak... Yy,
Przeprowadzam, chociaż nie wiem, może, znaczy trochę można.
nie, jak zbieramy te rzeczy stąd tutaj.
No, dobra.
Jak, no.
Dobra, tu weź na chwilę.
Więc ogólnie ja wzięłam tylko na razie jedną skrzynkę.
A ja już wszystkie biorę, żeby nie było.
No, ja mam tyle rzeczy, że hu, hu, hu.
No mogę wam pokazać, tutaj były jedzonka, dużo jest buraczków, więc Zuzi muszę dać, bo, bo ja zawsze zbieram, a ona tam idzie na wyprawę i tam różne takie.
Tak.
E, no i teraz właśnie zbieram.
Później to wszystko posegregujemy, bo będziemy mieli wszystkie rzeczy po prostu e, razem.
Chodź, Stasiu. No, albo możemy, albo no. E, I tu są moje kolejne rzeczy, takie bardziej niepotrzebne, chociaż nie wiem. E, chodź, chodź Stanisław, chodź. O, tu jesteś.
Oczywiście nasze kotki też się przeprowadzą.
Mhm, oczywiście. E, chociaż Stanisław nie wiem, on będzie chyba na zewnątrz. No. I to jest nasz domek. E, tu Zuzia fajnie zrobiła te schodki. Tu będziemy mieli u góry, e, no, spańko tutaj.
Spać.
E, a tutaj będzie po prostu będą skrzynki i tak dalej P, jakieś, nie wiem.
No i jakaś taka kuchnia trochę.
No, jakoś tak. Dobra, chodź Stasiu.
Jest w środku.
E, mogę do skrzynki, do skrzynki ci coś wrzucić?
Masz tutaj może... No.
E, twoja będzie...
Później posegregujemy, że jedzenie w jednej, potem jakieś takie miecze nasze.
Okej. No, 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 no. No, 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 no.
I bloki oczywiście. I takie niepotrzebne.
O, Grzesiu przyszedł.
Jaki Grzesiu, to jest Stanisław.
E, no Stanisław. <laughs> Stasiu. Dobra, idę po resztę rzeczy. E, chodź Stasiu, idziemy po, po rzeczy. Twoje też, oczywiście. Ty się też przeprowadzasz. Dobra, idziemy. Mm, to tak. Mm, robimy takie coś, że mm, będziecie nas widzieć i wszystko. Ja tam wezmę książkę, chociaż nie, książki nie muszę. Yy, no to wszystko. A tam. Chodź, Stasiu, chodź.
Bo nie mogę biegać. Daj mi jakieś te jedzonko.
Nie wiem, tu jest dużo jedzenia.
A, zapomniałam się dać tarczę w ogóle. iks de, zapomniałam o tym. Chodź, Stasiu. A nie spadnij, bo ja cię nie będę ratować.
Aha.
Chodź. Proszę cię, nie spadnij.
No to często się nam zdarza, że albo my spadamy, albo nasze zwierzęta.
Albo, no właśnie. Tak jak właśnie Halinka. Świętej pamięci Halinka. <laughs> Czemu? O no, no, nieważne.
Aha, ja już mam dwie skrzynki pełne.
Tam masz te. Dobra.
Później wszystko przedzielimy tam.
Mhm. Dobra, ja biorę, idę po łóżko.
A ty nie masz żadnej tej skrzynki?
Mam. Chcesz?
To weź je.
Te wszystkie?
No.
Chociaż ja muszę coś zjeść. Daj mi coś do jedzenia, bo ja nic nie mam. Moje, moje dwadzieścia sześć, nawet i więcej trochę.
To chodź.
trzydzieści może tych.
Steków. Masz.
Mm.
Musisz sobie przyjść.
Super.
Stanisław cały czas tu lezie.
Daj mi to. Daj mi to. Ty poszłaś z tym.
No jest, ale tam jest u góry.
Daj mi to.
A, serio?
<laughs> Jezu.
Ja to wzięłam ze sobą.
<laughs> Stanisław, tylko tego nie zjedz. Bepsztyk. Super, dobra. Idziemy po moje skrzynki, znaczy nasze. Stasiu. Stasiu. Miauczysz, ale gdzie? <laughs> O, jesteś, Stasiu.
Chyba że to moje koty.
O, pan Stanisław. Bo to jest mój taki Stanisławek, taki mój.
Malutki. Znaczy malutki.
Duży. No i teraz się przeprowadzamy.
Crafting jakiś muszę wziąć.
No.
Auć.
Dobra, no, zatrzymaj na chwilę, bo to będzie...
Długi film.
No. Jesteśmy na chwilę, bo nie chcieliśmy was przynudzać. No i tak.
I wziąłem od razu jeszcze moją jedną skrzynkę.
Ok.
Bo ja
No, więc tak.
taką ważniejszą skrzynkę, jedną z najważniejszych.
Dobra, to tak.
Tylko nie wiem, gdzie ja że...
O, o, mam skurcz, mam skurcz! O, o, mam skurcz! E, Sorry, bo miałam skurcz. I, i to bardzo bolało.
Może to wytniemy.
I znowu miałam, i znowu mam skurcz. O, i to jest jeszcze ten, to jest nasza piękna leda. E, oczywiście e, nie, wzięli, nie wzięliśmy tego z Creative'a.
My mamy tyle tu skrzynek, w ogóle nie wiem po co.
E,
Aha, łóżko moje.
nie, nie, oczywiście nie wzięliśmy tego z Creative'a, nie jesteśmy cheaterami, tak jak inni. E, nie, nie powiem kto to, ale e, chyba przyniosę, chyba przeniosę grób Halinki.
W sum- w sumie to, tutaj tą taką tą.
<laughs> No tam. <laughs> E, dobra, ja biorę tamto.
Dobra, jeden wystarczy. Yy,
O, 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 skurcz.
to weź prosto, nie miej tylko tak.
<laughs> O, skurcz! <laughs> O, to będzie ten. O, Grzesiu, chodź Grzesiu, czekaj, nie wiem jak cię wziąć.
A, yy,
O, dzwonek. Dzwonek, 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 dzwonek. Dzwonek, dzwonek, dzwonek. Dy, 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 dy.
X D.
<laughs>
A, X D. <laughs>
O Jezu.
Co?
Jakby co, to to było z, z wypraw, to wszystko.
No, to, to przede wszystkim moje.
No, znaczy nasze, bo my byliśmy bardzo na da- bardzo długiej e, wyprawie, teraz nam uwierzcie.
No.
E, byliśmy, tak,
Serio, my takiego, my już chyba kilka dni gramy w tą, ten, ten, tak.
no, żeby, żeby to wszystko wybudować. E, dzisiaj właśnie zrobiliśmy ten domek i odwiedziliśmy wszystkich tutaj naszych y, kolegów, koleżanek i no po prostu no. E, I trzeba e, wytyfy.
What the fuck?
<laughs> X D.
What the shit I can do? Please, please. Gdzie są jakieś płotki? O. Gdzie twoje kotki będą chciały? To na dole może. Bo tu nie ma miejsca już.
Jak chcesz. Ciekawe, czy nas słychać w ogóle.
Chyba jo.